Ja przeniosłem się z Epika na Steama i nie mam listy znajomych nikogo.
Misiek, co ty... Dobra. Kurwa, przecież zaczęliśmy obaj grać na Epiku, tak? I ja się tego samego dnia, jeszcze podczas grania z tobą, ściągnąłem sobie grę na Steamie.
To widocznie masz zbugowaną.
Mam zbugowane i mi działa, tak?
Tak.
Zajebiście, to dlaczego ty nie masz takiego buga?
A może już nie pamiętasz, bo masz krótką pamięć.
Dobra, to dodajcie się na nowo i tyle.
No właśnie mówię, no random. Masz na streamie tutaj masz pokazane, na dole.
Już się dodałem. Już, kurna, bo jestem domyślniejszy od ciebie.
<laughs> Pan specjalnie musiał wejść na stream jebany. No coś się pojebało chyba z tym zaproszeniem.
<laughs> To by się pojebało, kurna.
<laughs>
Dawaj mi tą postać i nie gadaj.
Lara jest moja.
Nie.
Tak i chuj.
Z tego łuku trzeba dobrze celować, więc to nie jest postać dla ciebie.
Dobrze, no to ja ci go zrzucę, nie ma problemu. Mogę ci go skrafcić i wypierdolić.
Dobra, ZW.
Ale mecz się odpala, wiesz o tym.
Jeszcze nie, Juna. Jeszcze nigdzie nie idziemy.
Popatrz, kurwa, czekałem na typa półtorej godziny, a teraz idzie z psem, zaraz mnie chuj strzeli. <laughs> Co za typ. No to kogo masz pecha. A ponoć będzie nowa postać, myślałem, że dzisiaj w ogóle będzie, wiesz, bo update był dobry. Nie wiem, czy widziałeś.
Była jakaś aktualizacja właśnie.
No i Kokos mówił, że jakąś tam nową postać teasowali ponoć na skinach jakiś, ale w sumie nie wiem. Tak więc, no, to chodzi.
Jak info całe życie.
O, Kokos jest znany z tego, że kręca. <laughs> Steam jest pojebany. Na overlayu Steama odpaliłem Steama, ok? Wszedłem na własne konto. Jest pokazane, że gram Scavengersów. A zgadnij, co jest, jaki jest przycisk pod spodem.
Dołącz pewnie.
No, John Game, kurwa.
To dołącz sam do siebie. <laughs>
<laughs> Dołączam do siebie, kurwa, grając, kurwa, w grę, no to jest, powiem ci, kurwa, zajebiście. Po prostu Steam zawsze uważałem, że był zajebisty pod względem. Select, kurwa, normalnie mistrzowski. Dobra.
No i dobra, może być.
Gratulujemy randomowi. Wreszcie się zjawił. Dobra.
No.
Proponuję iść tu, a później dalej w prawo. Od razu.
Dobra, Emo, ty idziesz z tru.
Okej.
Ja się go boję.
No tak.
No, widzę, że kokos chce zaplusować. Oj, to my też się zaplusujemy. Wszyscy będziemy mieli plusa. Na razie jesteśmy na
I'm reading a storm surrounding this region.
ostatniej pozycji prawie, tak więc no, nie jest dobrze.
Go carefully.
Powiem ci, że z
Co z nowym?
Your team is in the lead.
tym nowym patchem
Kurwa, nie to.
wchodzi się łatwiej na fioletowe niż w ogóle na początku gierki.
Tak.
Znaczy, tak.
No ale rozmawialiśmy już o tym.
Nie, wchodzi się trudniej niż na początku gierki, ale łatwiej niż przed tym patchem.
Could change drastically at any moment. You must move quickly to collect as much data as possible.
To chciałem powiedzieć.
I've dispatched several teams of explorers on the same mission.
Tak.
Czyli, że wypośrodkowali to jakoś.
If you return to me with the most data, you get a prize.
Myślałem, że będzie się bardzo łatwo wchodziło.
Ktoś mnie zesnapił. A tu jest gościu na górze.
The climate is very unstable.
Jebany.
So make the most of this opportunity.
Dobra, nie ma go.
I've sent several explorer teams to
Jest tam coś.
Dobra, co?
gather data. Return the most data points to me, and I'll make sure you get something nice. I read about human motivational tactics in several digitized books.
Ale to, że te teksty jeden na drugie nachodzi, to jest takie irytujące.
No.
Teraz było, co słyszałeś? Chyba ze 3 teksty puściła na teraz.
Ta.
To było słabe akurat. A dlaczego ja widzę, że ciebie nie widzę?
Bo tutaj tego lutowałem skrzyneczki.
Dobrze, to wiesz co, jak chcesz sobie polutować, to skocz sobie tam.
We will go this way.
To się przyda wszystkim. A później dołączysz do mnie. To ja idę się przespać w motelu.
<laughs> O, i Argonautę znalazłem. Mam dwie niebieskie bronie.
Żartujesz.
Nieźle. No.
Ja chyba nigdy Argonauty nie znalazłem, stary. To daję.
Scourge gone.
Dobra, teraz trzeba level natłuc.
Mam nadzieję, że nie będzie tych bugów, stary, bo kurwa ile razy ja nie wiedziałem, co jest 5, jeżeli chodzi o level, czy jeżeli chodzi o tego.
Czasami znika ten level, no.
Czy o zegarek, czy coś, to jest takie irytujące, stary. Już do zamku, znaczy zamku, do tego kurwa, no, rakiety nie mogłem stary wfrunąć, bo nie wiedziałem, co jest grane w ogóle, nie wiedziałem, ile jest czasu, to było tak spieprzone.
Reloading.
Teraz się w ogóle spóźniłem na samolot przecież. No, na razie niewiele amunicji, to ja tutaj zajmuję się lutowaniem, ty tam idź na punkt, skoro tu już tak mi się kręciłeś, a w międzyczasie polutuję troszeczkę skrapów, może załatwię.
Reloading weapon.
O kurwa, mamy ten, pełen level. Znaczy pełen scrap. I to nie jest dobrze. Napierdalajcie wy wszystko, co się nie wpierdala od was. Potrzebujemy tego levelu na gwałt.
Reloading.
Że tych plecaków dalej nie naprawili. Dawajcie mi jakieś mopki szybko. A nie ma mopków, same skrzynki.
Check for new crafting options.
Dobra, i podniosłem. Pięknie, taktycznie się zatrzymałem akurat w miejscu, w którym powinienem. Nie wiem, tutaj kurwa, gdzie tu iść teraz. Tu dobra.
Crafting complete.
Aha, znowu mam 100, 100. Kurwa, i nic nie mogę skraftić, bo potrzebuję levela jeszcze. Jaka faza, słowo daję.
The storm is closing in on you.
To nie jest świetnie.
Stay in the eye.
O, złoty scrap, kurwa. Świetnie.
To 35 można iść, albo 30 tutaj.
Ej, ej, tutaj musiał ktoś być. Tu są ludzie, bo tutaj była 30, na którą mieliśmy iść, wiesz? Więc tam są ludzie. Jakby kogoś to interesowało. Tak, widzę ich. Tu jest gość.
We go there.
Idą w prawo, idą. Czekaj, gdzie oni idą? Oni idą na tą 30, którą zaznaczyłeś, kokos.
O, żebyśmy... No dobra, no to chodźmy, no.
No.
A nie, ona jest już robiona. To chodźmy na 35.
Dobra. To jest milion skrapa zostawiam. Kurwa mać, ale to mnie boli. Strasznie mnie to boli, wiesz? Bo tam zostawiłem kolorowe, ładne skrapy, kurwa.
No wiem, że cię to boli. No, szkoda, że nie można ze skrapa zrobić pistoletu i do magazynków do niego szukać, co?
O, jeszcze Boże, jeszcze fioletowy. O, może tutaj narobię jakiegoś levela.
Level to się robi, kurna, na tych punktach, no.
Tak, ale tutaj mobów znalazłem. Patrz, już prawie nabiłem level. Halo.
No i za chwilę ciebie nabiją.
Dobra, nikogo tu nie ma. Pokona twoja ochrona. Próbuję nam zrobić level, stary, i żebyście nie tracili skrapu, no. Chcę ci zrobić dobrze, a ty narzekasz jak zwykle.
Lepiej chodźcie do mnie i tyle.
Jeszcze jeden mob i mamy level. Dobra. Brawo.
Crafting.
Wracam po ten super scrap, co tam zostawiłem. I idę do ciebie. Emo, sprzątaj i idź do kokosa.
Okej.
O, dało się tak wejść. Świetnie. Dobra. Zebrałem te super scrapy.
My gear is crafted. I need compound bow.
Widzicie, ile scrapa z tego tam podniosłem? Macie znowu prawie 1000.
With compound bow, I will be invincible.
A team has been eliminated.
Kokos. Okres dostałeś, bo krwawisz, widzę.
O.
Uuu, ale piękny slajd, prawie całą drogę do ciebie.
Outlander down. Don't mess around. It's category 3 now.
Wyrzucam tego Argonautę i kraftuję sobie inną broń.
Okej.
Coordinates for new high-value objectives marked.
To ja może dam Warsonga do temu, jak on się nazywa? Ja dam Warsonga Emo, crafcę go i dam go
O.
Keep an eye out. I've detached an orbital supply capsule, sending it down your way.
do Emo, a wezmę tego Argonauta i zobaczę, jak on działa. W ogóle boss się zrespił koło ciebie, kokos.
I goście są na bosie, więc fajnie by było, gdyby się pośpieszyli tutaj.
Widzę, widzę, widzę. My jesteśmy obok ciebie.
Outlander eliminated.
To jest ten Argonauta.
Zaraz, muszę wejść na górę.
I have crafted item. Outlander down.
I tego bossa szybko zrobią.
A, powiem ci, że fajnie bije Fajnie bije ten. Ta broń. Ten tryplowy ten. Gdzie jest ten Outlander, bo nie widzę.
He's good.
Góry jest, tutaj.
Dobra.
Mają fiolety i niebieskie.
Masz kokos. Znaczy kokos emo.
Do I need to explain how to use this?
Będziecie chcieli tam...
Ja tam mogę iść, a jak chcecie, no, panowie.
Ja tam wiesz.
High-value target eliminated.
Tylko mi ich pokaż, bo ich nie widzę w sumie. Dobra, kradnę im.
Ała.
Nie widzę ich. Ej, z tyłu są chyba.
Tam, tutaj, tutaj markuję.
Here, grenade!
A nie, tu jeszcze mob jest, kurwa.
Outlander eliminated.
Z tyłu jeszcze są inni, inni,
Tak,
Plecy, plecy.
inni.
mówiłem.
Better much longer.
Do budynku wejdźcie, kurna.
Wszedłem do budynku, ale się przewróciłem. Emo, podchodzi ci zielony ludek, dwóch zielonych ludków.
Teraz uciekamy.
Tak.
Uciekamy, uciekamy.
I have crafted item.
Jesteśmy otoczeni.
Przygotuj się. Dobra, uciekamy, dawaj.
Czekaj, kurwa, bo chyba przebiegłem szybciej niż ty jakoś, jakimś cudem, kurwa. Takiego speeda dałeś, stary, że ja pobiegłem szybciej niż ty, kurwa.
Jednego zabiłem, ale
Tak, ale tam było jeszcze więcej drużyn się zrobiło, wiesz?
High-value target eliminated.
Ja zabiłem gościa, który wszedł na plecy.
Dobra robota, dobra robota, Emo.
Chodźcie tutaj. Może.
Crafting complete.
Już niewiele nam brakuje do levela. A ja i też mam...
Ja nie mam skrapu już.
No tutaj będzie.
Wyprodukowałem tyle rzeczy, że chuj. Ale zajebałem im skrap i zajebałem im złoto, tak więc no. Tyle dobrze, nie? O, brawo.
No ładnie, ładnie.
You now have more crafting options available.
Jak ci podoba ta broń, Emo?
No, fajny ten uziczek jest. Znaczy, aha, mówisz o tym, co mi wdropiłeś.
Tak.
To jest okej, dobra.
Próbowałeś?
Spoko jest.
To jest takie M16, nie?
Triple shot, no może być.
Co oni się w ogóle tam nie biją?
Jak wejdą wszystkie trzy, to jest dobrze. Ludź tutaj.
There, let's go.
Gdzie to jest?
No to chodźcie. Tak, tak, są tam, podbijają. Podbijają pod mój mark.
Mhm.
Idą na skrapa.
Dobra, no to lecimy. Ty, co to jest ta wieża z prawej?
Możesz zapytać ten.
Nie kojarzę tego.
A były, były.
Tak, ona jakoś tam kurwa mruga, chuj wie o co jej chodzi.
Kurna. Nie zdobędziemy tego skrapa po nich.
Może jak ich odjebiemy.
Obijają mnie już, obijają mnie już.
Explorers, I've marked some very high-value objectives for you.
Walę się ze snajperem.
Flasha mam na bazy.
Walę ze snajpera, walę snajpera.
Snajper jest powalony.
No. Dziękuję, że mi go dokończyłeś. Zaraz szukam resztę.
Tylko tam jest babka z tym, z
No to zaraz.
shotgunem, więc jak wpadniemy tam na nich na górę, to raczej nie będzie za wesoło.
No to trudno. Lecimy. Ja już jestem na półpiętrze. Coś słyszę? Jakiś granat poszedł.
Mi narzucili jakąś?
Ja też im zaraz rzucę.
Weź.
Grenade! Throwing grenade!
O,
Wow!
Co się stało?
odepchnął. Odepchnął, no.
To była umiejętność tej.
No.
Bardzo odpychająco, stary. Rzuciłem mi dwa granaty i zostałem porzucony, kurwa, w dół. O, dziękuję.
Góry kampi, frajer.
Nie wiem, oni mają dobrą pozycję, no. Za dobrą chyba na to, żebyśmy ich stamtąd wyciągnęli.
Powiem ci tak, musimy albo ich robić, albo wypierdalać,
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Nie, olejemy ich po prostu.
bo za chwilę trzeci nas będzie walił od tyłu.
Chcecie uciekać?
Tutaj jest jakiś team jeszcze. Na meteor chodźcie.
Dobra, to uciekajmy, dobra, uciekamy.
Ta, uciekamy.
Słabo trochę, no ale dobra, niech ci będzie. Z lewej walą.
Na meteor sobie pójdziemy. No wiem, że walą z lewej.
Tam są ludzie. Kurwa, nie to. Tam są ludzie.
Na meteorze, wiem. Właśnie będą go robili za chwilę, ale...
High value objective engaged.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ósme miejsce, no to... Ale mamy niewiele w sumie, no 100 skrapa, znaczy 100 złota brakuje nam.
To jest...
Tu też są ludzie. Nie mam szyszek, nie mało ammo, jakby co.
Nie no, nie podejdę do nich bezpośrednio. Już tam jakoś... Oj, True, strasznie się wystawiasz teraz na ostrzał od nich.
Ej, nie wystawiaj się tak mocno, bo to nie ma sensu.
No ale skupili się na mnie, to podchodzicie sobie ładnie. Kurwa, że miał szyszkę jeszcze.
Powalony jeden.
Dobra, no i się.
Wiem, widziałem.
Powalony drugi. Ładujcie broń, bo zaraz będą nadchodzili pewnie kolejni.
O, ammo dostałem, świetnie. Bo miałem w sumie mało. Dobra, jeszcze trochę i będę miał fioletowego shielda. Kurwa, jeszcze 100 potrzebuję.
A w sumie co jest lepsze, ten Uzik, jakby te MP7, czy tam Vector, czy Quicksilver?
Quicksilver jest zielony, a to drugie to nie wiem o czym. Nie, a to drugie to nie wiem.
Ja wolę tą broń kraftowalną. Też jest zielona, ale szybsze przeładowanie ma, myślę. Kurna, gdzie idziemy teraz? Na 15 jakąś? Tutaj możemy na 15, a potem oddać.
Leading team has been eliminated.
A potem się wypróżnić albo spuścić. <laughs>
Ale z ciebie stuleja straszna. Kokos, wstydziłby się.
No.
Po prostu wstydziłby się. No dobrze. Mam nadzieję, że widzowie tobie to jakoś Jakoś ci to zapomnę. Jesteś znany z tego, że jesteś zapominalny.
No i...
You are in the path of the storm collapse.
O, no to musimy to robić super szybko.
Nie, nie spuścimy się już chyba, nie wiem.
No spuścić już nie, ale...
Chociaż ja tam podejdę.
The evac site is now marked on your map.
Dobra. To ja tutaj powalczę.
Ja możemy nie zdążyć w sumie. Ja nawet nie wiem, jak się tam dostać. To chyba z drugiej strony trzeba by się było dostać, także nie damy rady.
O kurwa, nie to.
A może tam damy radę.
Zjebałem. No ja chociaż chcę tutaj zharwestować, no.
Collect all data points.
Dobra, posprzątane.
Gracze są tutaj.
Okej.
Tutaj.
Item is finished.
No.
Co to było? Mi się żona kręciła, kurwa, czy co?
Team has reached the shuttle.
I miśki nas gonią. Tam są gracze. Po drugiej stronie.
A, coś widzę, no.
Możemy ich podejść, jak chcecie.
Ja potrzebuję 300 skrapa, kurczę. O. Jeszcze, kurwa. Już jest lepiej, ale jeszcze. Ludzi blisko masz, kokos, ludzi blisko masz.
Fioletowe armory.
Hej.
Wiem, wiem, zapraszam do mnie.
Chodź do kokosa. Chodź do kokosa.
Zapraszam do mnie.
Jestem przy tobie, misiek. Uspokój się.
Ej, z tyłu, z tyłu, Emo, z tyłu masz.
Plecy, plecy, plecy. Obity mocno. Dawaj to.
Co ja robię, kurwa? Dlaczego mi się broń skończyła?
Nie wiem.
Dobra, ty go tam bij, ja podnoszę kokosa.
Leading team has been
Udało się, leży.
Brawo.
eliminated.
Dobra, ładnie, ładnie, elegancko.
Tak, bo tam ci dwa już leżeli. Kokos, co ty byś beze mnie zrobił, kurwa?
Nie denerwuj.
A jak się przychodzi na Steama, to muszę na nowo grę przeinstalować, czy można tego jakoś tam go
Nie, no ale to zajmuje 5 sekund, żeby to zainstalować, więc nie ma problemu.
Tylko musisz tam połączyć konta na jakimś takim...
A, Steama...
Ja właśnie nic nie musiałem robić.
Nie?
Aha, no to ja musiałem. Musiałem wejść na specjalną stronę i tam połączyć konta.
Ale zaczekaj, ale pan... Tak, ale jeżeli tam to zrobisz, to później już nic nie musisz robić. Tak powiedziałem powiedzieć, o.
Ale nie, ja to nic nie będę łączył.
Dobra.
Do Steama z jakimś...
Chodźcie blisko statku.
Się ogrzać troszkę.
No ja w sumie też.
I have crafted item.
Dobra, no to już mam pokrawcone co trzeba.
O kurna, jesteśmy na... Ty, my rozwaliliśmy tych, którzy mieli 700 skrapa.
O, pierwsi jesteśmy, lul.
No ba. No to...
Znaczy 700 punktów.
No ale panie, no to co się dziwisz, ze mną grasz.
Idziecie?
No.
Nie, no tak.
A, no już idziemy, idziemy. Całe życie trzeba boosting robić. <laughs>
<laughs>
No ja mam taką umiejętność na nim wykraftowałem, że jak mam pełny armor, to biegnę szybciej i w sumie biegnę szybciej nawet od Cruza.
O, no to fajna umiejętność.
Tylko nie na... No jak włączasz umiejętność, to biegnę od ciebie szybciej, jeżeli ja jestem w tej umiejętności, ale tak to...
No, zamieszałeś, stary, ja nic nie zrozumiałem.
Jak biegnę szybciej normalnie od wszystkich, ale jak
Ja wiem, o co mu chodzi, ale trochę źle powiedział.
No.
Cruz włączy dopalacz, to nie biegnę szybciej od niego, ale jak jestem w tym dopalaczu, to go przeganiam.
Aha.
Only 2 minutes remain.
Okej, no to to rozumiem.
We are explorers.
Ale co ty chcesz, kokos, wchodzić do środka?
Nie, nie, chcę po prostu to otworzyć.
A, okej.
Może każde przejście, te dwa przejścia otworzę, żeby się nie spodziewali nas wyłącznie z jednej strony.
No, można tak zrobić.
No okej. Od środka się nie da otworzyć, czy się da? Nie da się.
Nie, nie da.
Czekaj, tu jest otwarte.
Łuką się ktoś bije? Nie.
A, agro chyba złapał potworek tamten.
No, tak mi się też wydaje.
On ma, no, seteczka.
No, złapał raczej.
Ale powiem tak, nawet jak ją łykną, to i tak nam nie zagrożą punktami. Ale to chociaż dobrze wiedzieć, że oni tam są, nie?
Eliminated.
Ta, biegną ziomki stamtąd.
O.
Ja jestem w środku, jak coś.
Tutaj podchodzą bliżej. Na górce jest.
Tutaj są.
Trzymać ich na odległość ręki. Dobra, nie strzelam, kurwa, na
1 minute.
Kurwa, strzelę
Jano.
Nie, na to odległość łuk jest nieskuteczny.
wszystko.
Dobra, z prawej jeszcze coś widzę.
Nie ma co marnować.
Dobra. Znaczy mam w chuj, no ale nie można. Dobra, no to tego twojego argonautę próbuję. Kurwa, też ciężko trafić.
No.
Tam jest za drzewami. Przenieśli się za drzewo.
Ej, na krótko, po prawej.
Tutaj. Gdzie na...
Mrugnął mi kropka.
Okej.
Tu.
Ej, jest w środku, w środku, w środku, w statku, w statku, w statku mamy ziomków.
Lift off in 30.
Tak, na górze jest, no.
Shotguna ma, ała, bije mocno. Kurwy syn.
To jest łuk.
Team eliminated.
To jest to samo co ten. Stary, patrz jaki rekord tu się... 1300. A ty się kokos tam jarałeś, mówiłeś, że w Photoshopie na 1000.
No niestety, no randomy słabo. Będą wchodzili jakim...
Team eliminated at 5,
Weszli na dole.
3,
Dobra.
O, i...
Dobra.
No i chuj.
Kurde, nie no, to była najlepsza gra.
No, najlepsza gra twojego życia, kurwa, kokos.
Dzisiaj grałem kilka godzin i kurwa po prostu tragedia, no.
You've collected the most data, which will further our cause immensely.
Widzisz, kokos? Dream Team.
Ach, no Emo wykierował tą giereczkę.
Rachu, ciachu i po brachu.
Dobrze, Emo, dzięki wielkie.
I chuj. I trzeba będzie wypierdolić następny filmik do YouTube'a z kokosem i chuj.
Okazałeś się najlepszym ogniwem w tym łańcuchu.
Ja nie muszę często grać w gry, żeby być dobrym. <laughs>
Wystarczy, że grasz ze mną, wiem. I cięcie! I reszta nie potrzebuje iść na YouTube'a, <laughs> bo zaraz będą głupoty się sypać.